Dzień dobry Państwu. W dniu dzisiejszym jesteśmy na pokazach polowych zorganizowanych w miejscowości Koszajec w gminie Rybno, skąd nagrywamy dla Państwa relacje z tego wydarzenia. W pokazach udział biorą nowe modele ciągników LOVOL z silnikami Doosan. Prezentujemy Państwu ciągniki LOVOL M404 o mocy 40 koni mechanicznych oraz uniwersalny traktor dla większości gospodarstw rolnych, model lovol M754 o mocy 75 koni mechanicznych. Dodatkowo pokażemy dwa starsze modele, a mianowicie ciągniki M354 i M504 w wersji premium, które były najczęściej kupowane w 2021 roku. Ponadto przedstawiamy Państwu nowość w naszej ofercie, a mianowicie proste, mechaniczne i niezawodne ciągniki prokmar DF30 o mocy 30 koni mechanicznych z ramą ochronną oraz model DF50 o mocy 50 koni mechanicznych z najnowszą kabiną produkowaną przez firmę Naglak. Zapraszam serdecznie do oglądania relacji z tego wydarzenia. Pokazy zaczynamy od koszenia poplonu ciągnikiem lovol M404 z kosiarką 180 cm firmy Lisicki. Jako drugi prezentowany jest ciągnik prokmar DF50 z kosiarką bijakową firmy Stark o szerokości 140 cm.
Do orki wykorzystamy Lovola M754 z pługiem obrotowym trzyskibowym firmy Unia Group. Do uprawy pola użyjemy ciągnika lovol M504 w wersji premium z agregatem uprawowym o szerokości 210 cm. Do pracy w sadzie użyjemy ciągnika prokmar DF30 z wózkiem do transportu skrzyniopalet. Ciągnik, jak widzimy na filmie, umożliwia łatwe manewrowanie i przejazdy z rządka w rządek.
Do oprysku wykorzystamy ciągnik lovol M354 z ciąganym opryskiwaczem sadowniczym o pojemności 1000 litrów. Międzyrzędzia skosimy za pomocą kosiarki płozowej 180 cm z ciągnikiem lovol M404.